Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KapitanSmaler. Gramy sobie dzisiaj w League of Legends. Jest ze mną Dafu,
Siemaneczko.
Sarantiel,
Siema.
da, y, Guziec
Elo.
i Dupa Pełna.
Siema.
Dobra. <laughs> Gramy dzisiaj rankeda teamowego. E, <laughs> nazwa naszej druzy drużyny... Jak my się, chłopaki, nazywamy? Zobaczcie
Wolisze.
Wolisze.
sobie tu Volisze. A y, skrót to macie tu, Egocy. Dobra, no to tak. Y, jak się prezentują składy? Ja idę Dariusem na topa. Guziec Shaco na dżunglę, on jest nienormalny po prostu, gdzie on Shaco, dobra. Y, Mor Morda tank bez A D na mida. Luke support y, na bocie z dupą pełną Ashe na A D carry. A unik S na A D carry, Warwick na topie, Wukong na dżungli, Veigar na midzie, Eini na supporcie. Chyba tak. Aha, to ja ci nie muszę pomagać, no nie?
No nie bardzo.
Smaler Guziec nie potrzebuje pomocy, a czemu wy się nie odzywacie?
No, ja ci napisałem, że on nie potrzebuje pomocy.
No ale dobra, no to mówcie, no przecież ja nie będę całą grę sam mówił.
No ja sam to maskę zacząłem stawiać.
Za późno czy za wczas?
W miejscu.
Dobra, trzy, trzy wystarczą.
W miejscu.
Zdecydowanie.
Trzy wystarczą. Patrz, chłopie.
Boże, jak ja nie lubię grać.
A, my już gramy.
Dupa pełna, chodź tu.
Co pierwsze wziąłeś? Stuna?
No. A na drugi level zaczekaj.
Dobra.
Kurwa.
Aha, bo ja gram na Warwicka. Powiem wam tak, że się nie spodziewałem. Bardziej bym się spodziewał tu tego. Wukonga, no nie?
Dobra, Veigar nie ma potów.
O Jezus!
Pasowałoby tu wykręcić tego, fer, fer, First Blooda. Patrzcie.
Ej, Barwryka?
Chyba support u nich awczy.
Barwryka z podstawy, znaczy z pasywki raczej nie zabijesz.
Dednie? Pięknie. No dobra. No to czyli First Blood.
Ładnie.
Właśnie go zabiłem z pasywki.
Tak?
Aha.
Zabiłem go z pasywki, ale straciłem flesza i podpalenie, no ale...
On skoczył.
Za First Blood, za, za, za First Blooda było warto.
Ważne, że jest kill.
No, pasuje wziąć tego dużego... Ej, Ejni tu przyszła. Co ta Ejni tu robi? Takie moje pytanie.
O Jezus!
Ej, oni mają dżunglę?
Dobra.
Mają. Hej, wy macie Eza na solo, no nie?
No.
Ej, bijemy go? Zestunuj go.
No, cztery sekundy.
Zestunuj go. Zabijemy go.
cztery sekundy!
O Jezus, to my dostali teraz.
Ty dostałeś.
Przez ciebie.
O Jezu. Dobra, co by sobie teraz kupić? Hmm. Na pewno dwie poty, warda.
Zabijemy go.
Pierwszego sobie zrobimy tego.
Pod tanka.
Bij go!
Dwie sekundy.
Ej, co sobie złożysz pierwsze, chłopaki? Czarny tasak?
Ej, Amy idzie bota.
Dobra.
Ej, dawajcie ją, ja tu idę.
Ej, Anka leci.
No to dawaj, ściśniemy.
No, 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 no. Weźcie ją tam z zaskoczenia, tak. Patrzcie, wasza jest, no, chłopaki. Patrzcie, pięknie. I guzik.
Stawcie mi ją!
Pięknie.
No.
What the fuck? Po co Apri...
O!
Ale Apri, ładnie ty jesteś głupi.
Chciał być, bo ja chcę szat.
Co?
Ja pier... Po co ty flesza tak Szydek już flesznął?
No niechcący.
No nie, no.
Niechcący.
Stał się. To tak.
Dobra, ważne, że A D Carry ma dwa kile.
Gdzie?
Przecież sam powiedziałeś, że po fragi trzeba fleszać, no to stary.
Jezus. No dobra, no ale <laughs> jak jesteś na saporcie.
Na dekery.
No.
No na dekery.
Daj się supportowi nafidować, to jest najważniejsza linia.
Chłopie, no właśnie, czy, czy chyba nie grał ze mną.
Sorry.
Się gówno znasz na lolu. Ej, ale potrzebuję pomoc tu.
Ja sobie
Nie ten ping.
Spoko, dawaj tu, dawaj, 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 dawaj. Dawaj tu do mnie powoli, spokojnie. Ej, co się stało? Ale się zlagowałem. Ej, szybciej, bo ja farmę tracę.
No dobra, ja butów nie mam.
Patrz, no i dednę przez ciebie.
Ale...
<laughs> Dawaj, twój jest, no bierz go.
O,
zabiję go.
Zabij go.
Oddychaj, że go gdzieś zabije?
Nie zabiję go.
Ja pierdzielę, serio?
A skąd to trzeba było na niego
Mhm.
Jest.
No, no. Zresztą.
To jest, to jest, yy,
Czemu żeś go nie brał?
Bo bym dednął.
po, to jest po, pokaz mocy naszego, um, pokaz umiejętności naszego junglera. Przytrzymaj mi linię.
No.
Dobra, no to co? To wracamy się. Teraz kupimy sobie, wiem co sobie kupimy, dobra. Tak, tak. Tak, ym, tak, tak. Tak. Dobra.
No i nie mam jak go zabić już.
No i dobrze, teraz się cofnę ostatni level.
Dobra, ej, ej, a kto, kto jest u nich na dżungli? Wukong, ale on jest Afrykę, czy on żyje?
Cię nie wiem.
Pewnie do szóstego levela się.
Rudy, z- zrobiłbyś go, zrobiłbyś go.
Zostaw.
Jeszcze jeden level i mamy ulty.
Dobra, dobra, Shaco, Shaco, możesz iść.
No wtedy będzie już miazga.
No tylko u mnie jak kurde Warwick wbije ulti, to będzie problem. Bo ganki będą wtedy.
A, Ani, Anika ma drugi poziom.
Ej, Wukong przyszedł, Wukong przyszedł.
Ej, ty chłopie wstaw warda. No i nie ma flesza ani nic.
Dawaj.
I dobrze!
Dawaj, no, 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 bij go.
Stary, ona, ona ma drugi level, nie?
Ej, warda postaw.
Ja też tak.
Przyciągnij go.
O, ale...
Ja nie mogę.
Pięknie.
Oj, sorry.
Pięknie. Nie, spoko, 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 dobra, ładnie. Good job.
Cofaj!
A, ja nie mam many.
O, zabij go, zabij go.
Nie, Guziec, cofaj, ty cofaj.
Weź go tutaj, ja...
Lakerzył strasznie.
Dobra.
No.
Mam.
Dupa, mam od ciebie większego damage'a.
No dobra, flesznął.
No masz większego.
Ja bym go użył.
Pięknie, twój. No, uciekaj! Pięknie. Dobrze. Good job.
No i padasz.
No chyba nie.
Ładnie, ładnie. Dobra, ja też się cofnę. Ładnie, ładnie, pięknie wyszło. Dwa, dwa. Ej, uważaj, Wukong. Jaki laker!
Ja...
Nie wierzę w to. No dobra, ja się wrócę, kupię buty, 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 dobra, buty. I wracamy z powrotem. Teraz wbić tylko ulti i spoko. Przed nim muszę wbić ulti.
O, ktoś chyba towerkę spuszował.
Rudy, patrz jak się gra na A D carry, nie tak jak ty.
Tylko nie, nie.
Ej, kto rozwalił towery? O czym ty guziec mówisz?
Nie, dobra. Spren.
Ale o co, o kogo ci chodziło, bo ja nie wiem.
Na bocie jeden hit towerka została.
Aha.
Proszę.
Nie, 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 jeden hit, dwa. Mm, uwaga, bo tu W- Wukong był i poszedł, uważaj, Rudy.
O Jezus, uciekaj. Dobrze. Ultuj go. Jakby co.
O!
Ładnie siadło.
Ej.
Ja pierniczę.
Chodź, się można rekalno.
Patrz, chłopie, co mi idealnie starczyło na wszystko.
A ja się rekalno. Przypilnujesz mi guziec line'a?
Że jakby ci się nudziło, to możesz tu przyjść do mnie.
Czekaj, niech ziemi się...
Pewnie. Ultuję i się rozdwoję.
No to ci mówię, jakby ci się nudziło, tak?
I ulti!
Dobra, nie ma coś na tego mida, bo on nie pcha za bardzo.
O, przerwany.
Dobra, ja, ja dednę.
Cofaj.
Bo nie mam many. Blue byś mi dał, Guziec.
Serio?
Ale ładnie.
Dla ciebie tak?
Dobrze, uciekaj. O, jaki hit!
Guziec, blue.
Pięknie, pięknie. Ona cię zabije.
No. Ja.
A jesteś u mnie? No dawaj, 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 go. Czekaj.
Dawaj. Ściągaj.
Ej, nie mam, nie mam, nie mam.
Ult.
Nie mam ulti! Przeżyliśmy, pięknie. Good job.
Aj.
A żeś rudy sprał to.
Chłopie, bo nie miałem many właśnie, wiesz?
No.
Starczy mi już na ten, na czarny? Aha, nie starczy mi. Dobra.
Co się tak męczy na tym idzie?
Aha. Jest dwanaście jeden, no to spoko, no nie?
No, nie, nie.
<laughs> Ja połowa fragów.
Nie, nie mów spoko, tak, bo przegramy.
Nie.
A Priaz, ale ty byś się może za, farm, za farmę wziął, co?
Chyba idę.
Ej, ściął mi się lol. Dobra, działa.
Nie.
Ej, przerywacie mi strasznie.
No bo... Nie wiem czemu.
Ty, ty guziec akurat nie.
Dawaj go.
Dawaj, no dobra, dobra, no, wbijaj.
Dobra, idź stąd czy de... O!
A.
Ale sprałem! Boże.
Ej, tutaj Ashley.
A, ona tu idzie.
Ej.
Nie trafiłem se z ulty.
Jezu.
Dobra, idziemy w Veigara.
Guziec, guziec!
No zostawcie Wukonga, proszę was.
Dobra.
A!
Ej.
Dawaj tego!
Pięknie.
Idę.
Nie zostawcie.
To jest E.
Dobra, fuck him.
Nie dam.
Ej, Rudego w ogóle nie słychać.
No, też go nie słyszę.
Mówiłem, żebyś zostawił mi Wukonga.
Mówiłeś dobij Wukonga.
Zostaw Wukonga.
Nie, mówił zostawić.
Tak? Ja <laughs> rozumiem dobij Wukonga, specjalnie żebym zultował.
No. Dobra, ja może Reda zrobię, póki go nie ma.
O Jezus. Ja nie mogę. Ej, pomocy, pomocy chłopaki, pomocy, pomocy, pomocy.
Idę.
Co? Mówisz, że zostawcie mnie?
Ja zultował, uciekaj.
Wukong!
I tam idzie.
Tu, na dół.
Zeslowujesz go jakoś.
No.
Ja pierdzielę.
Uuu.
<laughs> Przeżyję to.
Ej, on cię zabije, on cię zabije!
Dobra, spoko.
Zdążę rekalnąć?
Ej,
Ja tam za...
Ja, no to super!
Flesznął. Mm.
Nie, no a tak fajnie się zapowiadało. A miało być tak pięknie.
ej, uważajcie, bo trzech...
<laughs>
Trzech zniknęło z mida.
Ej, kto jest u nich najbardziej nafidowany?
Jezu. Skąd się tu S wziął?
Ej no, nie <laughs> no jeszcze Wukong.
S.
A, dobra.
Ja pierdzielę.
Pentaki!
Tak.
Ja, S mnie zabił, a mam cztery jeden.
Ej, dawaj.
Nie też zabiłem.
Skąd ma S cztery na pięć?
No skąd ja mam wiedzieć?
C.
On tylko ma fragi w teamie.
Luksia mówi?
Ym, mnie zabił, Gusta zabił i ciebie zabił.
Wszystkich zabił.
<laughs>
Tak, wszystkich zabił, ma cztery na pięć.
Magia.
Nie mów.
Nadchodzi magik z języczkiem uwagi, robię ci kiełbie wełbie. Dobra, ej, chodźcie, zrobimy tego barona.
Mam Barona, chyba Dragona.
<laughs> Barona.
Baron! Ej, Szydek, chodź mi pomożesz tego. A dobra, nie, dobra, nie, rekal.
Dobra, Rudy, idziemy go zjechać.
Pieprzajcie, ja sobie poradzę. Idź, idź se farmi do farmi.
Ej, stary, on ma więcej temów od ciebie.
Dobrze, ja za, e, zwróć uwagę, ile ja mam cooldown. Zauważył, to ja się...
Bijemy go, stunuj go. <laughs>
Ty go zestunuj.
Masz już.
Ej, przerwałem multi, ogarniacie? O Jezus, ej!
Fuck.
Yy, fuck my dick, tu jest... Skąd tu jest ten? Takie moje pytanie. Skąd tu jest yy, S?
Nie zadawaj.
Pewnie dżunglą przyleciał.
O Jezus.
W dupę, ale to jest...
Ładnie.
Patrzcie! Patrzcie, zabiłem! Dwa trupy!
A!
<laughs> Jaki?
Lałem.
Nie, po prostu za to się należy łapka w górę, chłopaki, no. No może nie.
Patrz, stun długi, stary.
No strasznie.
A widziałeś, jak mnie zestunowało długo?
dwadzieścia trzy na pięć, spoko.
Ej, kto mi skajsił jednego? Kto mi skajsił Wukonga?
Aż głupio, że tak łatwo.
Daję się.
No.
Ale sił. Nie wszystkie flagi są twoje.
Ale kto mi skajsił?
Chyba wziął, niechcący.
Kto?
Co?
Szydek, no nie?
Nie wiem, było się patrzeć.
On już do K S jeździ.
Szydek trzy na jeden.
Ej, chcecie farmę na bocie, czy nie?
Mhm.
Kunga, którego tam zabił.
I zrobimy Dragona potem.
Ja? O.
Co?
Idę pusznąć mida.
Ej, Guziec, chodź po Dragona.
Wiesz co, ja mam cztery K, może mi się przydać.
Killer mnie.
Chodź, chodź, chodź. Guziec, zrobimy to, czy mam to co sam zrobić?
Równa.
Powiedzieć.
Kurwa, to nie ten. W dupę, patrzcie tu!
A zesiu stopa.
Nie zabił mnie.
<laughs> Ale mi towera chyba.
Patrz go, dwadzieścia H P.
Pasy.
Aha.
Jezus, idzie tu.
Ej, Dragona nie zrobię!
Idzie. Uciekaj!
Super jesteście, chłopaki.
Wiem. Zrobiłeś, chłopie.
Nie fleszaj czasami.
Bym uciekał właśnie.
Coś to nie zrobił.
Ej, Jezus!
Fleszaj!
On cię widzi, nie?
P V C.
<laughs> Ej, on tu idzie.
O fuck.
Oh fuck, ej, zrobiłem.
Widziałeś to? Ja nie mogę.
Ja już ci barierę dawałem, ale nie doleciałem.
Zabij.
Dałem strajk.
Po co mi to?
No! <laughs> Przeżyłem to.
Jestem
Przeżyłem to.
H P, ja miałem dwadzieścia H P.
No dobra, ale mnie gonili we dwóch, a ciebie nikt nie gonił.
Rudy, ale
Ezreal ma prawie wszystkie fragi.
Po co fleszałeś, Rudy? Czy to Ania? Hmm.
Anka z
No. A Anka Silver pięć, nie?
Ania Silver?
Przecież my gramy na diaksy, debile.
nie zabiję. Jaki flash, Boże.
No, chłopie, trzysta golda za niego dostałem.
No nie. Wszyscy są, no wszyscy są z Diaksa, tylko ci są z, tylko Anka jest z tego Silvera.
Dogoniłbyś go.
Mhm.
Nie mam nic pod heala.
Sobie dobrali.
Ale...
Jezus!
Help me. Dzięki.
Co ja robię? Heala mi. Jezus. Ale nie wiem, co ja zrobiłem.
Nie no, po
Ej, cały...
O P sam.
prostu...
Cały raz miałem tysiąc.
Jestem z was, chłopaki, dumny.
O, będzie to.
<clears throat>
Chapajcie barierę.
O!
Aha.
Dawajcie ją. Ja pier...
Nie, uciekaj to.
No super, chłopaki jesteście. Jezus, yy, za to pro, pro, łapkę w górę.
Po co ja tam? sto czternaście golda tylko.
Za ciebie dałem?
<laughs>
Za miliona bym więcej dał.
Tak jak ona ma zero osiem, no to ile ty chciałeś?
Ja nie wiem, że tym zultowałem.
Ja mam dwanaście na dwa. Ej, chłopie, skąd ma S
Super.
Ale całe sześćdziesiąt dziewięć farmy, mimo to.
siedem na osiem?
<laughs>
Całe pięćdziesiąt dziewięć farmy. <laughs>
Aha.
O Jezus, taki długi stun, stary, co to jest?
Jaki tu jesteś? I leżysz.
Nie, idę. Dawaj, Aprias. Biegnę ile pary w nogach.
No.
Ratuj mnie, matka. O Jezus, jaka ulta.
O.
Jezu, proszę zabij go.
Patrz, chłopie, co ten stun trwa.
Jak ja go zabiłem? Aha.
Pasy.
<coughs> Czemu mi nikt nie pomógł? <coughs>
Jak oni nas jeszcze rozciskają.
Gdzie zdawaj go.
Tak. No.
I flep.
No, niego Shaco hitnie i pada chyba.
To...
Nie.
Płynie, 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 pal się.
Nie padnie.
Dead. Mm. Ale kurwa zjebałem.
<coughs> Zaklepuję blue na, na w ich drużynie.
Mm. Chyba nie ma, bo Szydek ma.
Nie.
A jest. Patrz, chłopie! Co za stun! Co on maksimum?
Ej, nie dajcie, nie, nie, nie dajcie im tu dojść.
No, to
Ej, czemu ja nie mam smajta?
O Jezus.
Patrz!
Ale was klepią, ja pierdzielę.
Tak, ale nas sklepią, chłopie, jak jego stun trwa chyba pięć sekund.
Czemu uciekłeś przed moją barierą?
Nie wiem. Ale mnie ratuj!
Mm.
No.
Nie ma za co.
Dobre. O, ładnie asysta.
Ciągnij go. Ciągnij go.
Nie ultuj go czasami.
Zabijać.
Przyciągnij.
Zabij go! Ultuj!
Masz ściągnięcia?
Nie, nie mam! Chyba Jezus Maria, jakbym miał, to bym przyciągnął, no nie? Ja pierdzielę. <clears throat>
To był mój frag.
Ej, tu jest Warwick.
Dobra, G G, dają się.
Dobra.
A, a sobie flash na to.
Dobra, więc tak.
Ja napiszę nawet easy.
Ja napisałem.
Więc y, dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie po więcej. A teraz żegnam się z wami. Dafu,
Siemaneczko.
Sarantiel,
Narka.
Guziec,
Na razie.
Dupa Pełna
Na razie.
i KapitanSmaler. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.